To jest lipcowe wydanie magazynu Bilans Miesiąca. Mniej więcej co 3 lata lipiec jest bardzo spokojny, a na rynkach pojawia się wakacyjna atmosfera. W zasadzie do ostatnich dni tego miesiąca można byłoby w tym roku tak powiedzieć. Jednak jeden tydzień, a w zasadzie dwie ostatnie sesje lipca zmieniły wszystko. Zapraszam na wydanie Bilansu Miesiąca. Michał Palaczyk. Jeden tydzień zmienił w tym miesiącu wszystko. Trzecią najważniejszą informacją miesiąca była nuda na 8 do 12. Drugą najważniejszą był helwecki comeback, a absolutnie trendy w tym tygodniu i w miesiącu całym kreował Powell i Trump. Przez niemal wszystkie sesje miesiąca WIG20 utrzymywał się w stabilnej, wąskiej konsolidacji mającej 60 punktów, zaledwie 2,5%, dwukrotnie broniąc poziomy 2300 i atakując bez powodzenia poziom 2360 punktów. Tak niezwykła nuda doprowadziła do bardzo niskiej zmienności. Ostatnio podobną zmienność obserwowaliśmy w marcu 2019 roku, a jeszcze wcześniej, aż we styczniu 2017 roku. Generalnie po okresach takiej zmienności pojawia się dość mocny ruch, a czasami nawet trend, tak jak było w styczniu 2017 roku. Na razie mamy mocną korektę po wcześniejszych czerwcowych wzrostach. Układ indeksu wygląda tak, jakby wystąpił podwójny szczyt i został w 3 sesje zrealizowany, ponieważ ostatnie dwie sesje lipca były bardzo dramatyczne, a dodatkowo pierwsze notowania w sierpniu pogłębiły ten dramatyzm i aktualnie jesteśmy ponad 4,5% niżej niż średnia z notowań początku lipca. W tym miesiącu mieliśmy 3 ważne dywidendy. To one wykreowały luki na indeksie i nieznacznie podwyższyły zmienność całego miesiąca. Pomimo tego, że przez pierwsze 3 tygodnie lipca spokojnie można byłoby się zdrzemnąć przy notowaniach WIG-u 20, to pojawiło się kilka wydarzeń, które dla niektórych akcji były bardzo ważne. Podsumowując, 8 spółek jest mimo wszystko na plusie, natomiast na solidnym plusie zaledwie 2. W dużych spadkach powyżej 10% mamy 4 spółki, a dodatkowo 3 w okolicach 8% spadku. Na samym początku miesiąca pojawiła się informacja o nominacji Christine Lagarde na nowego prezesa EBC. Informacja ta była komentowana i wszyscy raczej zastanawiali się nad tym, jaka czeka nas przyszłość. Ze spółek dobiegły jednak 3 szokujące informacje, które napędziły tabelę z lewej strony. Przychody za okres styczeń-czerwiec podało CCC. Były one fantastyczne, bo o 37% wyższe. Dodatkowo spółka powiedziała o rozwoju sklepu internetowego CCC i dodaniu 5 nowych krajów, w których CCC już prowadzi naziemną działalność.
Jednak inwestorzy zwrócili uwagę na to, że prawdopodobnie marże będą dużo gorsze, a spółka zarobi dużo mniej pieniędzy. Owocowało to bardzo mocnymi spadkami. Ostatecznie jesteśmy ponad 11% w skali lipca i dodatkowo kilka procent jeszcze na pierwszych sesjach sierpnia. Dramatyczne informacje przychodziły również z JSW. Tam już jakiś czas temu został odwołany prezes, a związkowcy bardzo burzyli się w związku z tymi informacjami, chcąc nawet odwołać ministra Tchórzewskiego. Jednak nie to było dla notowań JSW najważniejsze. Tu dramatyczną informacją było to, że tylko w ostatnim tygodniu lipca notowania benchmarkowego węgla koksującego spadły o przynajmniej 10%, co w oczywisty sposób zmniejszy zyski i zwiększy i tak dużą niepewność w spółce i w całej branży górniczej, która ma się najgorzej od 2016 i 2015 roku. Z pozytywnych informacji pojawił się fantastyczny raport kwartalny PKN Orlen. Spółka pobiła oczekiwania analityków o 30% i zarobiła 1 600 000 000 złotych tylko w drugim kwartale 2019 roku. PKN Orlen wzrastał po tych notowaniach, notując na sam koniec miesiąca aż 12% wzrostu. Drugą najważniejszą informacją miesiąca był helwecki comeback. Jeszcze w pierwszej połowie miesiąca pojawiły się informacje, że Sąd Apelacyjny w Warszawie uznał roszczenia jednej z klientek Millennium Banku, przyznając jej odszkodowanie, a zapisy o tym, iż jej kredyt frankowy był indeksowany frankiem, a nie był w pełni kredytem frankowym, nie powinny mieć miejsca. Natychmiast po pojawieniu się tego wyroku sądowego podczas poniedziałkowych spotkań live informowałem, że pojawiło się duże ryzyko dla wszystkich banków frankowych, a szczególnie dla Millennium Banku i mBanku. Niestety konstatacja ta była nie tylko złowieszcza, ale nawet zmaterializowała się i na kolejnych sesjach Millennium Bank stabilnie osuwał się, ostatecznie kończąc miesiąc na 19% minusie. mBank spadł o niemal 19% tylko w ciągu miesiąca. Dodatkowo pod koniec miesiąca Santander poinformował, że rozmawia z audytorem na temat możliwych konsekwencji orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej odnośnie kredytów frankowych. Podsumowując, był to fatalny miesiąc dla banków, a sektor ten był jednym z najgorszych na całej polskiej giełdzie. W każdym indeksie, w którym są banki, pojawiały się one wśród najgorszych spółek.
Co ciekawsze, przed nami jeszcze ważne informacje, ponieważ czekamy na wspomnianą decyzję Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Ewentualne negatywne orzeczenie może owocować kolejnymi negatywnymi orzeczeniami sądów w Polsce, a dla banków związanych z kredytami frankowymi może być druzgocące. Kilka miesięcy temu w magazynie Bilans pojawił się WIG Banki jako indeks, który trafił na bardzo ważny opór i może sobie z nim nie poradzić. Ostatecznie obawy te zmaterializowały się i WIG Banki spektakularnie załamał się, docierając do poziomu 7200 punktów. Takiego samego poziomu, jak byliśmy w maju 2019 roku, w listopadzie 2018 i w lipcu 2018 roku. Jak dotąd poziom ten był trwałym wsparciem dla indeksu. Jednak jeżeli wspomniane orzeczenie okazałoby się być negatywne i dalsze orzeczenia sądowe też, mogłoby to oznaczać dalsze spadki indeksu i zobaczenie poziomów, na których indeks widziany był w 2017 roku. Ewentualne uspokojenie sytuacji w branży bankowej może owocować pewnym odbiciem. Natomiast w tej chwili nad branżą zawisło kilku znaków zapytania. Jedynym pozytywem w całej tej sytuacji jest to, że Millennium Bank i mBank nie mają kluczowego znaczenia w indeksie i należy patrzeć na PKO SA i PKO BP, a ten pierwszy nie posiada żadnych kredytów frankowych. Najważniejszą informacją tego miesiąca było to, co powiedziało dwóch dżentelmenów, czyli Jerome Powell i Donald Trump, a ukrytym bohaterem lipca był jeszcze jeden z nich. Na sam koniec lipca zebrał się Fed, aby podjąć decyzję o wyczekiwanej obniżce stóp procentowych. Tak też się stało, zostały one obniżone o 0,25% i aktualnie mieszczą się w przedziale 2 do 0,25%. Obniżka była przewidywana, jest pierwszą od 10 lat obniżką stóp procentowych. Jednak najważniejsze było nie to, że Fed obniżył stopy, tylko to, co powiedział Jerome Powell po spotkaniu właśnie tego banku. Powiedział to, że myślimy o obniżce stóp procentowych jako element zarządzania ryzykiem i zabezpieczenia w okolicznościach słabszego wzrostu gospodarczego w Stanach i na świecie. Jednak najważniejszymi słowami było to, że rosnące wsparcie ze strony polityki monetarnej pozwoliło utrzymać gospodarkę USA na dobrej drodze i utrzymało perspektywy dla wzrostu jako korzystne.
Jerome Powell innymi słowy ma na myśli to, że aktualna obniżka stóp procentowych jest tylko krótkotrwała, na chwilę i ma na celu przedłużyć okres prosperity gospodarczej. Zatem nie jest tak prawdopodobne, że w tym roku będą jeszcze dwie obniżki stóp procentowych i że jest to jakiś szerszy cykl obniżek stóp. Jerome Powell innymi słowy chce wszystkim powiedzieć, że według niego w cyklu obniżek stóp i gospodarczym jesteśmy w miejscu podobnym jak w połowie lat 90., gdzie kilka obniżek stóp przedłużyło ekspansję gospodarczą do końca tamtej dekady. Jeżeli tak by się stało, to inwestorzy nie do końca dostaną to, czego chcieli, czyli dużo tańszego pieniądza w amerykańskiej gospodarce. Wszystko to wywołało spadki. Jednak jeszcze gorsze było to, co pojawiło się już po zakończeniu lipca, a na pierwszej sesji w sierpniu. Donald Trump napisał, że możliwe jest obłożenie towarów za 300 bilionów dolarów 10% taryfami. Wszystko to zdarzyło się po lipcowym spotkaniu w Chinach, które zostało skrócone, a miało miejsce pomiędzy wysokimi przedstawicielami rządu amerykańskiego i chińskiego. Spotkanie zostało skrócone i już kilka dni później pojawił się ten tweet. Wynika z tego, że była to jakaś zorganizowana polityka, a tweet nie był przypadkowy. Jaki ma zatem cel? Tego zapewne dowiemy się w sierpniu. W lipcu dodatkowo ważną rolę na mapie giełdowej zagrał Boris Johnson, nowy premier Wielkiej Brytanii. Od razu zaczął przygotowania do twardego Brexitu, przygotowując na to środki i robiąc konkretny plan ewentualnego twardego wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Do daty ewentualnego twardego Brexitu zostało zaledwie 90 dni. Jeśli sierpień i początek jesieni przyniosą tak wiele informacji jak przełom lipca i sierpnia, to prawdopodobnie będzie to najciekawszy okres dla giełd i gospodarki od wielu kwartałów. To był magazyn Bilans Miesiąca, lipiec 2019. Dziękuję za uwagę i zapraszam do aplikacji squaber.com oraz do śledzenia choćby indeksu WIG Banki. Michał Palaczyk.